Siemaneczko, dzisiaj będziemy nagrywać sobie, znaczy będziemy, po prostu będę nagrywać sobie Robloxa. Będziemy na tym kanale robić Robloxa albo jak stać. Więc i taki szybki wstęp, bo wcześniej mi się nie nagrało. Próbowałem drugi raz i się nie nagrało, więc teraz próbuję drugi, bo mi się źle zrobiło. Więc dobra, nieważne, także szybko mówię. Powoli. Zostawiajcie łapki, suby, to jest pewne. Ogólnie to jest będziemy Robloxa, jak mówiłem, i to jest Grow a Garden, taka gra na Robloxie. Po prostu. Wiele osób może ją znać, a już trochę grałem w Grow a Garden, więc mam jakieś doświadczenie i ogród. Mogę wam pokazać. Kasy mam 10 bilionów, więc git. Wcześniej już, patrzcie, bo myślałem, że mi się nagrywa i robiliśmy questy razem. No i patrzcie, zobaczyłem dopiero potem, że to nie już, czyli Lightning Roda jednak zobaczycie, bo wcześniej mówiłem, że nie zobaczycie, ale jednak zobaczycie, bo patrzcie, no bo nie nagrało mi się po prostu wcześniej, przepraszam, że po prostu nie widzieliście, bo tam to lepiej wyszło. Ogólnie mam, patrzcie, <laughs> poprzednich update'ów po prostu i 4 minuty do Lightning Roda. I będziemy się zajmować questami, jak najwięcej questów. Wam też polecam robić questy, będziecie mieć Bomblossom. Pety mam mega słabe. Nie śmiejcie, proszę. Są słabe, ale mam też ogólnie Iguana Banana i ja na tym farmię. To jest mój ulubiony sposób, bo on jest serio drogie. Jak ma, albo możecie nawet stworzyć, to polecam. Polecam. Ogólnie, o dobra, jest seed. I to po prostu tutaj się sprawdza. Czy jest, na przykład to jest najlepsze. Giant Pins Seed. Nie mam Burning Buddha, dlatego, bo nie byłem przed update'em. Wiem, wiem. Ale okej, przeżyjecie. Dobra, teraz takie szybkie pytanie, bo trochę też na grze muszę się skupić, ale jak chcecie? Czy chcecie daily, czy tak wiecie? Jakby w jakieś dni. No to możecie wybrać po prostu, ale tylko dwa w tygodniu, więc będzie tak najlepiej. Kamerka będzie na 100 tysięcy subów? No gdzieś tak. Ogólnie teraz dodali też Pets Mutation. Ja ogólnie tego no ogarniam, ale możecie napisać jakieś porady. I mam tutaj są, no nie, co nie, prehistoric questy, bo jest teraz update dinozaurowy, dinozaurki. Chcemy dropnąć Rexa albo tego. Nie wiem, jak to się nazywa, napiszcie. Jak wiecie. Wiecie, odcinki no, na razie nie będą długie. Tylko takie, wiecie, krótkie będę się starać.
Nagrywam na telefonie, więc wiecie, nie będzie najlepsza. Ustawiłem wam najlepszą, ale git. I zaraz Lightning Rod mi się zrobi, więc zarąbiście. I kolejny quest zrobimy. Ogólnie nie szkoda mi tych Reclaim Wench wytypania się. Może trochę pokażę ogród. W ogóle napiszcie, jak chcecie, czy grać z tej, czy z takiej pierwszej, czy z drugiej. Będę nagrywać też grę, raczej 99 w nocy w lesie. No raczej będziecie chcieć, więc nagram. No i tutaj mushrooma robię ogólnie mushroom. Tutaj robię parasol flower. No i są jeszcze takie, nie chcę ich zbierać. I bamboo. A tutaj bamboo. O, jest windstruck. Windy. Może się zrobić windstruck po prostu jakiś owoc. Teraz może mogę pokazać wam te pet mutation. Albo najpierw odebrać. A, jeszcze. Dobra, pet mutation. Tu można kliknąć i raz jak grałem z kolegami, co nie, to trafiłem golden. To tak jest dobre, ale ja bym chciał nawet tego rainbow albo shocket. Też mocno, co? Ogólnie teraz zmienili te pet eggsy, bo to było takie to nie stoisko i były jajka. Moim zdaniem jest teraz chyba też git. Bo można zobaczyć tak wszystkie i można zobaczyć, co w nich jest w każdym. Tutaj Red Fox najlepszy, tu w Paradise na przykład co jest najlepsze? Mimic Octopus. Hej, kapibarę mam i to chyba nie jedno. No. Albo Dragonfly, albo ten. Ja go też bym chciał. Mam Giant. And on jest fajny, bo on właśnie robi razy dwa. Frere Summer jest Seal najlepszy, albo Orangutan też jest mega fajny. Common to jest albo Starfish najsłabszy, ale Crab albo Styl o ten to są po prostu najlepsze. Common pokazywałem? Tak, pokazywałem, ale w zwykłym najlepszy jest Rabbit. Tak, Bunny jest najlepszy. Sprawdzałem to. A potem jest Golden Lab i Dog. Więc jakbyście nie wiedzieli, to Bunny jest najlepszy. Jak wydropicie Bunny'ego, to znaczy królika. No mówię po angielsku, wiecie, ja tak lubię. Raczej. No i raczej robię tak taktykę mega nagła na banana. Tutaj mam Star Caller. Blueberry są z Summer Harvestu, bo wcześniej był. Znaczy, to był ten update. O, ja też mam dużo pineapple. Też trafiłem tę Friend. Ona jest 4,5%. Fajnie, jakby to było Fossilite. Oto, Fossilite.
Nie, a, bo to jest za Robuxy chyba. Nie, to jest za Robuxy. Nie, to nie jest, a, to nie jest za Robuxy. Dobra, za Robuxy mi się trochę pomyliło. Więc jakby tutaj bym chciał to. Nie, nie wiem, co to jest w ogóle. A, można sprawdzić, zapomniałem. Aha. W ten sposób to się bawimy. Rainbow Stegozaur może to jest. Chyba tak. Jak widzicie w Forever Parku Rainbow Seed, kupujcie. Jak jest jakiś tani, bo teraz są tanie. O dobra, sprawdźmy, co mamy w shopie i odbierzmy w ogóle ten Lightning Roda, bo się przyda mi. Więc lecimy. Show. Dobra. Ty coś masz? Advent polecam, ale nie musicie. Ała. Au, ała, jak to boli. Ale dużo wydaje. Dobra. Nie opłaca mi się tego kupować. Lightning Rod stworzony, więc quest wykonany. Jej. Dobra. Ogólnie mamy jeszcze Bendbu. No, a pokazywałem Bendbu. No to właśnie też kokonaty ładnie robię. W ogóle ich nie zbieram. Ładne mam. No i ja lubię tego, ale w ogóle jajek nie ma, to pośmiałmy jakiś, bo <laughs> nie ma co do robienia. A, Paradise i Dinosaur oraz... Nie ulepszam tego, tylko na petę ulepszam. Znaczy, bo wiem, że to mógłbym więcej, ale nie, jakoś nie jestem chętny. I jeden Paradise. Hello? Dobra. No i fajnie, jakby <laughs> dropnął Mimic Octopus. I na przykład na tego. To by było mocne, albo też Triceratops. Więc zaraz kończymy. A, ale jeszcze mogę pokazać mój nick, taki mam. Ksawier XDDDHD. Avocado. No taki mam mega, mega niesposprzątany. Mam mega syf w ogrodzie, wiem, wiem, mam syf. Jutro się ogarniemy i będzie więcej odcinków. No pety mam 4 na 4, na razie czwórka, jajek to mam tylko 3, bo nie robię ich w ogóle. Pety w ogóle już mogę chyba zrobić. Uwaga. Tak, czekajcie. Ja muszę mieć, czekaj, który ja muszę mieć? To jest go. 30. Mam 30. O, to jest. Nie, to jest to. 30 to ja mam. Patrzcie. Na którym to jest 30? Miałem jakiś. Nie, oddałem komuś. Nie, jakiemuś nutkowi dodałem. Albo, czekaj, tu mam 15, 15, 15. Nie, wszystkie 15. Ile 15? Kogo to? Ile 15? Ja nie mogę.
What? On robi takie coś i wtedy jajka, jakby to cooldown zmieszcza. I może jeszcze postawimy tego. O, squirrel mogłem tam dać, bo dałem w ogóle wcześniej i mi się nie nagrało. Tutaj zwierzaka, to nie do tego maszynę. Mogłem squirrel, nie widziałem jej. Dobra. Gdzie jest jeszcze Blood Kiwi? Bo postawimy dlatego, bo chcę, żeby szybciej jajkiem mi się robiło jakieś. On wybierze sobie. Już, dobra. Już będę kończyć, bo to mój pierwszy odcineczek, więc będzie krótki. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!